Witam Was serdecznie, ja jestem liteon44 i dzisiaj temat związany z retrokaskiem. Retrokask firmy ZEUS, ZEUS Helmet. Słuchajcie, z takim pięknym, o, niech no go inaczej złapię, z takim pięknym daszkiem. Kask przeznaczony, słuchajcie, do takiej retro maszyny, do jeżdżenia na ogarku. Jak widzicie, jest zupełnie otwarty. Przy ogarze są tak duże prędkości, że praktycznie nie robi to żadnej różnicy, czy mamy, czy nie mamy ochronę na twarz. Ale natrafiłem, słuchajcie, na coś bardzo fajnego. Coś, co jest dodatkiem do tego, coś, co będzie dodatkiem do tego kasku. Podobną, właściwie identyczną rzecz kupił już mój kolega, kolega Zbigniew, pozdrawiam serdecznie.
Kolega Zbigniew.
To jest dokładnie, to jest z tej samej firmy nawet zakupiona rzecz, ale nie będę uprzedzał, co to jest, tylko chcę przy Was właśnie otworzyć z Wami razem paczkę. No to odstawiamy helmeta na bok, a na to miejsce kładziemy paczuchę. No i co? No i otwieramy paczuszkę. Paczuszkę już widać po naklejkach. Motormint, czyli firma zajmująca się sprzedażą jakichś akcesoriów właśnie do motocykli. Otwieramy i patrzymy. Paczka jest mega lekka, jest tak lekka, że można malutkimi paluszkami ją podnosić. Kwestia tylko po prostu przytrzymania. No i już mamy zdjętą pierwszą warstwę. Przechodzimy do wnętrza. Tu jest otwarte. Mamy potwierdzenie zakupu. Jak widzicie, sprzęt nie był zbyt drogi, 55 zł i 1 grosz z przesyłką, bo tu bodajże jest doliczony transport, tak, w wysokości 1 grosza. Słuchajcie, transport. Kto nie wierzy, to jeszcze raz pokażę. Cena transportu 0,01, czyli 1 grosz. A w środku mamy, to już jest nam niepotrzebne. Otwieramy to, co jest najważniejsze.
A w środku mamy coś takiego. Jeszcze zapakowane jest. No i proszę, zobaczcie. No jeszcze jest zaklejone, to jeszcze jest folia też na tym. Cóż to takiego? Otóż to jest szybka, słuchajcie. Można powiedzieć, że przyłbica, ale taka zmontowana na stałe, w sensie, że jej nie podnosimy, nie opuszcza się, nie podnosi. Tutaj mamy teraz w obecnym stanie, jak widzicie, mamy ten daszek, który teraz zostanie odpięty. Ale mocno, słuchajcie, zapięte. Może się posłużę dla pomocy śrubokręcikiem. Tylko, o, płaskim. Gdzie to się otwiera? W którym miejscu? O tak. Dobrze. To był dobry pomysł. O. I proszę bardzo, helmet już nie ma teraz tego właśnie malutkiego daszku. O, tutaj trzeba jeszcze przetrzeć, bo mamy dostęp dobry, a jest zakurzony. No dobrze. No i montujemy teraz naszą przyłbicę. Przyłbica w ogóle jest zrobiona w ten sposób, zobaczcie. Ma takie tu wycięcia, czyli może z tej strony będzie lepiej pokazane. O. Możemy to góra-dół obniżyć albo podnieść do góry i możemy tutaj przesunąć w lewo, w prawo. Dzięki temu jest to rozmiar uniwersalny, pasujący do różnych kasków. No i teraz tak, zacznijmy od środkowego. Jest. Teraz boczne. Oj, nie chcę wskoczyć. Dobra, przesuńmy teraz tutaj może najpierw. Ciężko wchodzą. Ten laptop trochę mi tu przeszkadza, ale nie chcę go ściągać. O. O, jest. I jest. No i zobaczcie, tak wygląda helmet złożony, czyli jest, jak widzicie, mega retro. Bardzo fajnie wygląda. No i co? I teraz bym musiał go założyć po prostu i się Wam w nim pokazać. Zobaczymy, jak się go nakłada teraz w ogóle z okularami. Chociaż właściwie Zmienimy troszeczkę kadr i w ten sposób zobaczycie dokładnie, co robię. Ok. No i teraz zobaczcie, tak wygląda złożony ZEUS Helmet. Rozmiar MK. Za jakieś 60 zł chyba go kupiłem 8 lat temu. I zobaczmy, jak go się zakłada. No, okulary troszeczkę, o, przeszkadza. No i słuchajcie, helmet jest. Nie zdjąłem tej tutaj folii, przez co się kiepsko widzi. O, jest. I już jest lepiej. Tak, słuchajcie, wygląda retro helmet, który będę stosował do jazdy na ogarku. Na ogarku, czyli tak jak powiedziałem, z małą prędkością. To ma wyglądać po prostu jako typowy sprzęt retro. Nie będzie to do jakichś tam szybkich jazd. Pozdrawiam wszystkich. Do następnego. Dzięki, że wpadliście. Wpadajcie na kolejne filmy, zobaczcie sobie poprzednie. Jak najbardziej zapraszam. A teraz się z Wami żegnam. Cześć wszystkim!